Witaj na kanale Metal Drifter. Pojadę od razu prosto z mostu. Lubisz dobre metalowe imprezy i undergroundową muzę? Jeśli tak, a do tego mieszkasz w Bydgoszczy lub w okolicach, albo może gdzieś dalej, chociaż masz trochę wolnego czasu i środków, to wbijaj 18 października do klubu Over the Under. To właśnie tego dnia w Bydgoszczy zagrają cztery zespoły, z czego trzy to reprezentanci sceny black metalowej. Imprezę pod nazwą The Last Words of Death organizuje Maciej Fluder, którego znam od ponad 30 lat, a do tego z jego bratem grałem w jednym zespole, także wiem, że będzie konkret. Maciej jest postacią dobrze znaną w polskim undergroundzie. To właśnie dzięki niemu w Bydgoszczy 35 lat temu zagrały tak kultowe grupy jak m.in. Imperator czy Last Word. Kilka lat temu Maciej powrócił z organizacją imprez pod szyldem The Last Words of Death i w jej ramach zagrały już takie zespoły jak m.in. Pandemonium, Okrutnik, Night Lord, Bezat, North, Sacriversum, Everdead, Morath i wiele innych. A co zagra na najbliższej edycji? Wystąpią cztery zespoły, w tym jeden gość z zagranicy i będą to bydgoski Infliction, grupa powstała w 2011 roku, gra groove metal i do tej pory ma jeden pełny album Revolution Machine z 2018 roku. Kolejnym zespołem będzie Paterna Spiritum z Częstochowy. Grupa powstała w 2015 roku i gra black metal. Jak na razie częstochowianie mają na koncie jedno wydawnictwo i jest to epka z tego roku zatytułowana Noc Grozy.
W Bydgoszczy zaprezentuje się także Aeternum Sacro z Niemiec. Grupa powstała w 2020 roku w Berlinie i gra atmosferyczny black folk metal. Jak do tej pory grupa wydała dwie pełne płyty i są to O Cruor Sanguinis z 2021 roku i Cielos Prometidos, Cielos Clandestinos z 2023 roku. Będzie to też pierwszy koncert zespołu w Polsce. Ostatni zespół z pewnością będzie dobrze znany wszystkim miłośnikom czarnych dźwięków, którzy interesują się undergroundową muzyką. W Bydgoszczy wystąpi Arkona, czyli legenda polskiego black metalu. Zespół działa nieprzerwanie od 1993 roku i do tej pory wydał 8 płyt. Ostatnia, Stella Pandora, wydana została w 2024 roku nakładem DB Murmorti Productions. Na koniec pozostaje mi jeszcze raz zaprosić Cię do Bydgoszczy 18 października do klubu Over the Under na 33. już edycję The Last Words of Death. Pod tym filmem znajdziesz link do tego wydarzenia, a także drugi odnośnik do oficjalnej strony imprezy. To tyle ode mnie, do zobaczenia w następnym wideo.